A jak ci powiem, że możesz sobie zagrać kupon i jeżeli ten kupon nie wejdzie, to bukmacher zwróci ci kasę? No jest to dobra promocja powitalna, o której zaraz powiem nieco więcej. Oczywiście witam serdecznie na kanale Obstawiamy, oczywiście zachęcam do zostawienia łapy w górę pod tym filmem i dziękuję serdecznie każdemu, kto klika. Oczywiście lecimy z kuponami na dzisiaj i tak jak mówiłem, zacznę sobie od promocji. Jeżeli ty chcesz, to przewijaj od razu do kuponów, to wiesz, nie ma najmniejszego problemu, nie musisz tego słuchać, jak znasz to na pamięć, bo na każdym filmie praktycznie dla nowych graczy o tym wspominam. Ale tak, jest taka promocja, no my sobie na spokojnie przejdziemy do kuponów za chwilę. Jest taka promocja w Betclicu, zwrot kasy za przegrany kupon. I teraz tak, jest to legalny w Polsce bukmacher, jeżeli nie masz tam konta, to możesz sobie to konto założyć z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Możesz użyć kodu promocyjnego Obstawiamy, tak jak na tym banerku, i możesz sobie zagrać pierwszy, obojętnie jaki kupon, za dwieście dwadzieścia osiem złotych maksymalnie. I teraz słuchaj, nikt ci narzuca, co masz zagrać, nikt ci narzuca, za ile masz zagrać. To nie musi być taki kupon, jak teraz tu widzisz, to jest po prostu kupon grany y, na maksa, nie? Pod maksymalną kwotę w tej promocji, ale ty możesz sobie zagrać za dychę, dwie dychy, trzy dychy, pięć dych, obojętnie jakie typy, obojętnie jakie kursy, obojętnie jakie dyscypliny, obojętnie ile zdarzeń na kuponie. Twój kupon wchodzi, kasa jest twoja. Nie wchodzi, no to właśnie Betclic zwróci ci kasę minus podatek we freebecie do jednokrotnego obrotu tylko po kursie dwa czternaście na całym kuponie i tyle. Bezpieczny kupon na dzień dobry do odebrania dla nowego gracza z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Założenie konta minuta i można tworzyć nawet coś na niedzielę. Zanim przejdziemy dalej, zapraszam do naszej grupy na Facebooku, tam ponad sto tysięcy ludzi. Zapraszam na Instagrama, też dodatkowe kupony, których tutaj na YouTubie nie ma. Linki oczywiście w opisie pod filmem. No i lecimy z konkursem. Kasa w Betclicu jak zawsze do wygrania dla was. Co trzeba zrobić, żeby o nią powalczyć? Subskrybować kanał Obstawiamy koniecznie. Zostawić łapę w górę pod filmem, tutaj koniecznie. I w komentarzu typujecie dokładny wynik i minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu o godzinie dwudziestej czterdzieści pięć pomiędzy Marsylią a Auxerre. Dopisujecie swój nick gracza z Betclica. Tak jak mówiłem, typujecie do dwudziestej czterdzieści pięć, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie, czy bez niku gracza na Betclic nie biorą udziału w zabawie, czyli standard. I teraz przechodzimy w końcu do meritum tego kolejnego materiału tworzonego przy współpracy z Betcliciem, oczywiście do kuponów. Na początek, jak zawsze przy weekendzie, kupony od osób, które regularnie podają e, i są tutaj mocni zawodnicy dzisiaj, także bardzo mnie to cieszy, liczę na dobre typy, a potem w drugiej części filmu kupony z mniejszą stawką, z większą ilością zdarzeń, więc e, klasyka. Zaczynamy od kuponu Wiktora, słuchajcie, jedenaście podanych kuponów, osiem trafionych, wygląda to naprawdę dobrze, osiem tysięcy sześćset trzydzieści sześć złotych czystego profitu, ostatni kupon widzicie na ekranie e, i mamy tutaj dubelka, minimum jeden gol Aston Villi, Aston Villi, która, no trzeba to powiedzieć, idzie jak burza, bo oni, słuchajcie, są naprawdę blisko tej strefy dającej Ligę Mistrzów, bardzo blisko czwartego miejsca. E, tutaj passa czterech zwycięstw w ostatnich pięciu meczach, wpadł jeszcze remisik, remisik z Brentfordem na wyjeździe, ale Aston Villa gra świetnie, no i grają, słuchajcie, z Manchesterem United na wyjeździe. Zdaniem Wiktora ta świetna gra zaowocuje i minimum jednego gola tutaj zdobędą, czyli po prostu Jakkolwiek z tym Manchesterem powalczą. Do tego mamy Paris Saint-Germain do przerwy. Oczywiście Paris Saint-Germain jest tutaj mocnym faworytem. Oczywiście temat mistrzostwa, nie chcę mówić, że zamknięty, ale raczej jest wyjaśniony, bo Paris Saint-Germain wzięło do siebie te gwizdy kibiców. Trzy ostatnie mecze wygrane i przede wszystkim wygrany mecz z Lens trzy do jednego na własnym terenie, czyli można powiedzieć z jednym z tych dwóch e, zespołów z tej stawki pościgowej, więc tutaj praktycznie moim zdaniem, moim zdaniem wszystko, jeżeli chodzi o mistrzostwo, jest jasne we Francji, bo to jest, to są trzydzieści dwie kolejki i słuchajcie, osiem punktów przewagi, więc tutaj naprawdę jakiś kataklizm musiałby się wydarzyć, żeby Paris Saint-Germain sobie to zestrało. E, tutaj oczywiście na zwycięstwo jest turbo niski kurs. Wiktor proponuje nam prowadzenie do przerwy. I co się będzie działo dalej? Mało istotne. Paris Saint-Germain zdaniem Wiktora do przerwy prowadzi i tyle. Lecimy dalej. Kupon od Piotra. dziesięć podanych, sześć trafionych, sześć tysięcy złotych czystego profitu. To też bardzo dobrze wygląda. I tutaj też mamy granego dubelka, słuchajcie. No jest dosyć ryzykowny bet moim zdaniem. Ja wiem, że ten Bayern Monachium ostatnio nie gra jakoś wybitnie. Ja wiem, że oni, słuchajcie, w pięciu ostatnich meczach na wszystkich frontach, no wygrali tylko raz z Freiburgiem na wyjeździe. Były dwie porażki oczywiście z Manchesterem City jedna, e, druga z Mainz w poprzedniej kolejce i były dwa remisy z Hoffenheim i z Manchesterem City w meczu rewanżowym. E, ja wiem, że oni w tych, e, w pięciu, w czterech z pięciu ostatnich meczów tracili gola, ale czy Hertha im strzeli? Hertha, która gra naprawdę tragedię w tym sezonie, Hertha, która zamyka stawkę ligową. No wiadomo, że kurs jest kuszący. Tylko moim zdaniem to jest naprawdę ryzykowny bet, no bo... No bo nie dojeżdża ta Hertha, no po prostu nie mają moim zdaniem za bardzo argumentów i nawet ta gorsza dyspozycja Bayernu Monachium może nie wystarczyć moim zdaniem, ale to nie jest mój kupon. Oczywiście jak wejdzie, to będę musiał Piotrowi zwrócić honor. Moim zdaniem ciężki typ, dorzucony typ, który akurat mi się podoba. Kadyks z, z Walencją, rzuty rożne, no tutaj Walencja głównym motorem napędowym, jeżeli chodzi o kornery, bo oni potrafią naprawdę rozegrać mecze, gdzie tych kornerów jest mnóstwo. Coś takiego od Piotra, lecimy dalej do kuponu od Tomka. dziewięć podanych, niby tylko trzy trafione, ale jest jeszcze tysiak profitu i tutaj mamy, słuchajcie, trebla. Jest zwycięstwo Lecha, no bo tak, powiedzmy sobie szczerze, że ten Lech oczywiście zafundował nam masę emocji w tych europejskich pucharach, ale Lech musi się też skupić na lidze, bo oni aktualnie są na czwartym miejscu, na miejscu, które nie daje Ligi Konferencji w przyszłym sezonie. Tracą do Pogoni jeden punkcik, więc tutaj na pewno będzie walka o to trzecie miejsce i zdaniem, zdaniem Tomka po prostu ten mecz Lech tutaj wygrywa. Mamy overek dwóch i pół goli w meczu Fiorentiny. Fiorentiny na własnym boisku z Sampdorią. Fiorentiny, no, która też przyczyniła się do tej e, fajnej zabawy w europejskich pucharach dla Lecha. E, no tutaj mamy overka granego. Oczywiście ta Fiorentina gra e, ostatnio no overowo, overowo, chociaż w lidze ostatnio trochę, trochę im się noga powinęła. Trzy ostatnie mecze to dwa remisy, oczywiście jeden na Atalantę, więc to jakby jest ważny punkt. Był remisik ze Spezią, no i szalony mecz w poprzedniej kolejce przegrany z Monzą trzy do dwóch. No grają, słuchajcie, z drugą najgorszą defensywą ligi, jaką jest Sampdoria, e, i pewnie chcieliby się troszkę w tej lidze odkuć po tych trzech meczach bez zwycięstwa. E, mi się wydaje, że Fiora generalnie ten mecz wygra, że jest mocnym faworytem, no a tutaj mamy propozycję na minimum trzy gole w meczu. Czy obojętnie kto ma strzelać, trzy gole mają się pojawić. No i jest jeszcze Juventus z remisem i dużym underem goli, czyli po prostu zakład na to, że Juventus w meczu wyjazdowym z Bolonią nie przegra i będzie under goli. No tutaj też wiadomo, że sytuacja ligowa jest taka, że po trzydziestu jeden kolejkach, no tak naprawdę po tym powrocie piętnastu punktów Juventus traci tylko dwa punkty do drugiego Lazio. Fajnie by było powalczyć pewnie tutaj jeszcze o wicemistrzostwo, więc tutaj mamy zakład na to, że Juve nie przegra i under goli. Pędzimy dalej. Adam podał u nas tutaj w naszych źródłach dziesięć kuponów, sześć z nich okazało się zielonych, cztery tysiące czystego profitu, równe cztery koła. I mamy singla. Mamy singla. Ja zawsze tanu-, szanuję takie single. Ostatnio w środku tygodnia był singiel na over trzy i pół goli w meczu Manchesteru City i, i, i Arsenalu. E, over trzy i pół goli za dwa tysiące grany. Pięknie to siadło. Tutaj, słuchajcie, mamy propozycję na singielka. Jak sobie zerkniecie na tabelę, to pewnie od razu skumacie, o co chodzi. Verona walczy mocno o utrzymanie. Verona jest na pierwszym miejscu spadkowym ze stratą jednego punktu do Spezii, do tego bezpiecznego miejsca, ze stratą dwóch punktów do drugiego bezpiecznego miejsca, do Lecce. No a Cremonese raczej jest już spadkowiczem. No oczywiście mają dziewiętnaście punktów, są na przedostatnim miejscu. Gdzieś to jakieś matematyczne szanse jeszcze pewnie są, ale tu chodzi o to, żeby Verona wygrała. Tu chodzi o to, żeby Verona wygrała i gdzieś tam troszkę się przybliżyła do tego utrzymania. I zdaniem Adama właśnie tak się wydarzy. Mocny singiel z dobrym kursem. Kciuk trzymany. Pędzimy dalej. Jest, jest mocny zawodnik. Jest mocny zawodnik Gabriel. Trzy podane kupony u nas na YouTubie. Dwa trafione, ale teraz widzicie, jakie dwa trafione kupony. osiem tysięcy sto osiemdziesiąt sześć złotych czystego profitu i znowu jest grubo grany kupon. Mamy minimum jedno trafienie e, Lazio w meczu z Interem. No to co przed chwilą, przed chwilą mówiłem, Lazio z Juventusem gdzieś tutaj bezpośrednio będzie się biło o to wicemistrzostwo zapewne. No ale żeby to wicemistrzostwo utrzymać, to aktualnie drugie miejsce dla Lazio, no to trzeba walczyć. I tutaj zdaniem Gabriela Lazio powalczy i strzeli minimum jednego gola. To jest w ogóle taki cwany trebelek. Mamy, słuchajcie, e, Ruch Chorzów z remisem, Ruch, który, no to też trzeba powiedzieć, walczy o awans, słuchajcie, do Ekstraklasy. To jest naprawdę wielka, wielka sprawa. Oni są aktualnie na drugim miejscu, na miejscu dającym bezpośredni awans, ale mają tylko dwa punkty przewagi nad trzecią Wisłą, czwartym Bruk-Betem, trzy punkty przewagi nad Puszczą. Teraz grają z Sandecją, która jest przedostatnia i Ruch jest ogromnym faworytem moim zdaniem w tym meczu. Kurs na samo zwycięstwo okolice dwa czterdzieści zachęcający. Tu wystarczy brak porażki, jeżeli chodzi o kupon Gabriela. I mamy jeszcze Atletico Madryt z remisem i też overek półtora gola w tym meczu. E, można by sobie powiedzieć, że Atletico przecież e, gra underowo, bo tak przyzwyczaiło przez kilka sezonów, ale ostatnio i w tym sezonie generalnie wygląda to fajnie, bo oni w trzydziestu jeden meczach strzelili pięćdziesiąt jeden goli. Ostatnich pięć meczów to są, słuchajcie, cztery zwycięstwa. Tylko jedna porażka z Barceloną. Wiadomo, że z Barceloną zawsze trudno się gra, ale poza tym wygląda to fajnie. To są tylko dwa punkty straty do Realu Madryt, do potencjalnego wicemistrzostwa i zdaniem Gabriela Atletico w tym meczu wyjazdowym nie przegrywa i mamy overka w tym meczu. Niech to będzie kolejny fajny trafiony kupon od Gabriela. Pędzimy dalej, słuchajcie, jeszcze dwa kupony i tasiemki. Emil No tu też pięknie to wygląda. dziewięć podanych kuponów, siedem trafionych, dziewięć tysięcy czterysta złotych czystego profitu. Ostatni kupon wygrany na ekranie. Mamy Newcastle z overem półtora. No Newcastle, które ostatnio yy, chyba w miniony weekend zmiotło z powierzchni ziemi, bo tak trzeba powiedzieć. Newcastle zmiotło z powierzchni ziemi Tottenham sześć do jednego, tam do tam trzydziestej minuty było pięć do zera. No to takie wyniki na pewno budzą tutaj mocno wyobraźnię. Zdaniem Emila Newcastle radzi sobie z Southamptonem i będą minimum dwa gole w tym meczu. Tu nie ma żadnej podpóry. Tu musi być na przykład dwa do zera dla Newcastle, na przykład dwa do jednego dla Newcastle. Newcastle po prostu musi to wygrać i muszą być minimum dwa, dwa gole w tym meczu. No Southampton, jak wiadomo, ostatnie miejsce w tabeli aktualnie. No i tutaj spadek coraz, coraz bliżej. To trzeba po prostu sobie powiedzieć. I mamy jeszcze overek dwóch i pół goli w meczu Manchesteru City. To jest w ogóle taki e, Premier League'owy dubelek, można powiedzieć. Wiadomo, że jak gra Manchester City, no to można się spodziewać wszystkiego. Można się spodziewać fantastycznych asyst Haalanda, można się spodziewać fantastycznych e, asyst De Bruyne, goli Haalanda, goli De Bruyne. No to jest po prostu maszyna do strzelania goli. Tak jest w tym sezonie i wszyscy to doskonale wiecie. Nie dziwię się, że sporo osób dzisiaj ładuje overka dwóch i pół goli tutaj, więc coś takiego od Emila. I jest jeszcze kupon od Kacpra, pięć podanych, cztery trafione. Całkiem dobrze, trzy tysiące dziewięćdziesiąt osiem złotych czystego profitu. Też mamy spotkanie z Premier League, Liverpool z Tottenhamem, both team to score. No biorąc pod uwagę to, że defensywy tych ekip w tym sezonie nie są jakieś turbo monolityczne, że, że nie da się ich przejść, no to jakby ten both team to score też biorąc pod uwagę ofensywę tych ekip, raczej jest tutaj takim logicznym i, i dosyć normalnym wyborem. Do tego mamy zwycięstwo Nicei. Zwycięstwo Nicei, która e, gra z Troyes, e, grają na wyjeździe, dlatego kurs dosyć zachęcający. No jeżeli chodzi o Niceę, to tutaj sytuacja wygląda tak, że raczej ten środek tabeli, ale tutaj e, zwycięstwo Nicei jest grane pod to, że obie ekipy grają kupę w ostatnich meczach, e, bo Nicea na pięć ostatnich meczów, dwa remisy i trzy ostatnie kolejki to w ogóle trzy porażki. A jeżeli chodzi o Troyes, no to oni tutaj starają się wygrzebać ze strefy spadkowej, ale raczej to się nie uda. Pięć ostatnich meczów tak samo, trzy porażki, dwa remisy, no i tutaj jest grane po to, że Nicea jest lepszą piłkarsko ekipą i będzie to dla nich mecz na przełamanie zdaniem Kacpra. Więc mamy coś takiego, trzymamy kciuki, a teraz już lecą kupony za mniejszą stawkę, z większą ilością zdarzeń, czyli jakieś klasyczne zestawienia na, na overki, zestawienia na faworytów, zestawienia na miksy czy na rożne. Tutaj już tego gdzieś tam imiennie nie przypisuję, to wyciągamy sobie z grupy czy z fanpage'a, z kuponów podesłanych, żeby też osoby, które po prostu lubią sobie rzucić okiem na, na kupony z mniejszą stawką, miały tutaj też chwilę dla siebie, więc można wcisnąć spację i zobaczyć, co tutaj ktoś ładuje za mniejszą stawkę. I na dzisiaj to by było na tyle. Ja serdecznie dziękuję, że oglądaliście do samego końca. Dziękuję za wszystkie łapy w górę. Przypomnę tylko, że te kupony mogą być przegrane. Żadnej absolutnie gwarancji tutaj nikt nie daje, nie dawał i nie będzie dawał na kanale Obstawiamy, że coś na pewno wejdzie. Proszę o tym pamiętać, bo to, że no na przykład taki Gabriel trafił dwa piękne kupony, nie znaczy, że dzisiaj na pewno trafi. Absolutnie nie. Pamiętajcie o tym. Ja na sam koniec zapraszam do subskrypcji kanału, zapraszam do naszych grup, wszystkie linki w opisie pod tym filmem, zachęcam do brania udziału w konkursie i słyszymy się niebawem. Dobrego dzionka, trzymajcie się, pozdro, piona.